Eee, hejka, cześć i siemanko, z tej strony Emi, witajcie w kolejnym odcinku z Assassin dwójeczki. Dobra, idziemy gadać z naszym bracholem, braciszkiem Francesco Auditore. <laughs> Dobra, idź gadać. I tak samo chodzi? No idziemy. Tak. Wow. Ty tam to się teleportował. Ale numer. Nie, przylazł skądś. Aha, dobra. Okej, kolejny jakiś asasyn, no. Co tu jeszcze ma? Jakieś easter eggi jeszcze będą. Halo, panie asasyn. Jesteś pan asasyn? A tutaj jakaś kościoła tańcuje. Tam wcześniej jakaś też tańcowała. Co one tu odpierdzielają? Bez twarzy czy co? Kurde. Dobra, i tego braciszka miałeś. Mieliśmy zrobić w końcu tą misję. misję. Musimy w końcu zrobić tą misję, bo już mam dość. Gadamy z braciszkiem. Nie wiem, głośniej, głośniej, nie wiem. Jeszcze trochę głośniej. No, dobra. Starczy, dobra, gadamy.
Hurry, Ezio. The sooner we're done with the doctor, the sooner we can sleep.
A widzisz, jeszcze aż widno do cholery, ty gadasz o spaniu. <laughs> To jest najlepsze, nie? Bo to powinna być pora już, no, ciemno, nie? <laughs> Wczytuję tą grę i znowu. A szkoda, że nie widziałeś tamtego, o Jezu. Idź za Federico do medyka. No i co? Mówiłam, to jest Federico, ojeju. Auditory. O Jezu, do medyka. Dobra, idziemy, lecimy do medyka. Prowadź, braciszku. <laughs> Ja pierdolę. Braciszku, prowadź, no. O Jezus. Musi wcielać taką postać, to dobra, to muszę się wcielać. Hmm? No prowadź, no kliknęliśmy. No, dotarć do punktu kontrolnego. Fajnie, super, do punktu kontrolnego. O. Co? Jak to? E. Ej, spacja. No to biegnij sobie. No nie biegnę wcale. Jak to klikam, to o to. To twoje biegnięcie. Dobra, weź. Jaki on jest szybki, patrz to. Jak on szybko biegnie tu. Weź to wyłącz, kurde, ty szybki. Dobra, wyłącz to. Wyłączaj to. Wzrok coś tam, jakiś sokoła, czy jak się nazywa, orła. O Jezus. Idziesz powoli. Nie się krzani. Ja go zasuwa, strasznie. O, zasuwaj szybciej jeszcze, no.
Jak włączam E, idioto, to mi się wzrok orła mi się uruchamia. A nie, no. Biegnij, biegnij sobie. Ja cię kręcę. Co on tu odpierdziela? Czego ty nie jesteś asasynem, co? <laughs> Widzicie wy to, co on odpierdziela? Ja nie mogę. Nie no, skaczę po dachach. Ja pierdzielę. A dobra, już mam to w nosie. Zeskakaj po tych dachach, ło, ło. Co ten nie robi? Ja cię pierniczę. Co się dzieje? Przecież idę za tym idiotą cały czas idę. Zmniejsz odległość do celu, co? Kurde. Super. Skakaj jeszcze więcej. <laughs> Cholerny. Mhm. No. No tędy nie mogę pójść, to będzie bliżej, nie będzie bliżej, nie, nie będzie bliżej. Dobra, to idę. No idę, idę za tobą. Cholerny. Gdzieś tu muszę do tego wejść zaraz. O Jezu, już widzę medyka zaraz. Jak mam tam przejść zaraz? O, już dotarł, tak? I szybko. Ojej, ojej, jak on biegnie, jak on cieknie. Szybko. Ach, szajsie. Ja sobie idę spokojnie, powoli, spacerkiem. <laughs> Pokręcony koleś. Jezu mać. Mm. Tu jest brama, tu. Dobra, tu teraz idziemy. Już dochodzę, bla, bla, bla. Już tam pewnie czekasz, co nie? O. Już tu czekam, czego chcę jeszcze. O, swobodny bieg. A smoknij, jest, jest co? Swobodny bieg. Jak naciskam to i to, to kurde uruchamia się co innego. <laughs> Dobra. No to gdzieś co tam gada. Swobodny bieg. No biegnij, no. Nie biegniesz. Jak on kurna idzie, nie biegnie.